Witam Państwa ze szwedzkiej stali. Manualna skrzynia biegów, człowiek niezwyczajny jeździć, ale fura po rozrządzie. Poliftowa w trzynastym roku w quattro napędach. Filmik z zeszłego tygodnia mówił o tym, że albo nam kradną w nocy katalizator, albo coś się rozwarstwiło na wydechach. dwadzieścia dziewięć złotych z wysyłką. I jedziemy do Kacperka na kanał. Zaraz tam te rurki wydechowe zmontujemy. Otóż tam nic nie przegniło, natomiast zsunęła się opaska typu zacisk. Jedna rurka bang na dół. Zamontujemy świeżą dwadzieścia dziewięć wraz z wysyłką. Wszystkiego dobrego, oby tylko takie awarie były. Wspominałem, że jest po rozrządzie i po sprzęgle i nowiutkie ma tarcze i nowiutką przednią szybę. pięćdziesiąt koła w quattro. Oddam. Zarejestrowana Romkowóz. Pozdro sześćset. Ty, bez nawigacji. Szwedzka, ale na ledach.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach CarVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia!